Czwartek oznacza tylko jedno, nagrody! I z tego co widzę, kolejnym eventem będą jacyś globetrotterzy? Serio? Jest dwunastego grudnia, gdzie coś związanego z zimą? Co to jest? Więc już tak standardowo, liga druga, choć przez chwilę myślałem, że będę w tej trzeciej. Mamy dwa razy osiemdziesiąt cztery, sześćdziesiąt kamonet, kolejne tokeny, nie wiem właściwie, czy z Rivals są jakieś fajne tokeny do trafienia, nieważne, po prostu zaróbmy pieniądze, proszę, chciałbym jakieś dwieście tysięcy dzisiaj, czy będzie karta specjalna? Jest Kobel osiemdziesiąt dziewięć, za którego dostanę pewnie teraz, nie wiem, z dwadzieścia pięć tysięcy, ale już się bałem, że my w ogóle skończymy na kart, no dwadzieścia koła. Że tam wiecie, walkoutu nie będzie. Szczerze to trochę zapomniałem, że ten event jeszcze jest, nie? Nie wiem, <laughs> czy to samo czujecie, ale dopiero Kobel mi o nim przypomniał. Tu Tibo i na koniec, no Reiten, więc tak, z tych pików mamy, myślę, jakieś czterdzieści tysięcy, bo Tibo... A, tyle samo kosztuje. A, bo to są dwa razy osiem dziewięć, dobra. Na razie sto koła do przodu. I niby mógłbym trzymać jakieś paczki na jutro wieczór, ale szczerze, no, no nie wiem, no może będą tam jakieś fajne karty, przecieków chyba za bardzo nie było, ale nie chce mi się czekać. Najpierw zobaczmy, jakie to będziemy mieli token. No tutaj jest animacja, ale mówię, nie wiem, czy jest sens to właściwie oglądać. He? Okej, mocny napastnik. A, ważna rzecz, mam drugi kanał, a nawet trzeci, czwarty, na który to będę wrzucał czasami materiały z U F L, więc wbijajcie dzisiaj, żeby zobaczyć co i jak tam. Film o dziewiętnastej. A z drugiej paczki Verden. T O T osiemdziesiąt cztery plus jest Griezmann do trafienia i tylko on by mnie usatysfakcjonował. No to jest walkout, poczekajcie, napastnik! Jonathan David osiemdziesiąt sześć, dobry foder. Ale bieda playstyle. Patrząc na to, ile trzeba się pocić w tych Rivalsach, to szczerze dosyć szybko mijają te nagrody, ale dobra. Zobaczmy, co trafię wymiennego. trzydzieści razy osiemdziesiąt pięć plus jest Globetrotter, panie i panowie, i nawet z walkoutem. Czy to jest Schlotterbeck, którego trafiłem za FUT Champions? Oczywiście, że tak, ale może podwójny, bo nie zwracałem na to za bardzo uwagi. No on nie jest wysoko oceniony, więc na miliony nie ma co. A jednak Hegerberg oraz właśnie Nico osiemdziesiąt siedem, więc dobrze, no jakieś pięćdziesiąt koła. Prócz tego Szaka i ile mamy osiemdziesiąt cztery? Nie za dużo. No nic, teraz mega paczka wymienna z walkoutem czy bez? Bez. Słabiutko, bez historii. No i co no, paczka największa, niewymienna, więc może tutaj chociaż coś grywalnego, a może nawet jakaś ikona. Jest Globetrotter. Ej, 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 bo podoba mi się fryzura tego piłkarza, ale... O matko, przecież on chyba nawet walkoutu prawdziwego nie ma, no nie żartujcie sobie. Freiburg mi dajecie? No znów Reiten i tak jest, to będzie Makengo. Masakra. Jeszcze Wind, no zawiało gównem niestety w tych paczkach, w sensie tylko dobre fodery i boli mnie, że tak mogę określić moje nagrody, bo ja chciałbym kimś pograć, nie? Wczoraj pojawił się player pick kampanii mieszanej osiemdziesiąt sześć plus, chciałem to zostawić na inny dzień, ale szczerze czuję niedosyt, trzy składy, to musi coś polecieć. O kurde, widzę w przeciekach, w razie czego tu będzie spoiler, ale ma się pojawić Luis Suarez w tym evencie Globetrotters, no ale mam nadzieję, że mu tego Ariala nie dadzą, to są tylko przewidywania, no chcę power shoty. Jest to przykre, ale palę tutaj Hernandeza, na którego ostatnio musiałem wydać trzysta tysięcy w foderze, wierzę, że się zwróci. Więc tak, jeśli chodzi o karty do trafienia w tym wyzwaniu, no to najdroższy jest Kylian Mbappe, jest też Van Dijk, Vini, Jude Bellingham, De Bruyne. Niestety jest też tutaj Antonia, Banda, Berens, Dovbyk, Wiecie, o co chodzi. Lecimy, panie i panowie, a niech będzie ten z prawej strony, to będzie Rush! O, <laughs> haha, akurat o niej mówiłem, świetnie. Drugi będzie Grimaldo, fantastycznie. I czy przebijemy pięćdziesiąt tysięcy? Nie. Nie no, słuchajcie, jak na takie wymagania, serio, trzy składy to troszeczkę przegięli. Spokojnie powinno być osiem osiem plus. Dla przypomnienia, to jest moja główna drużyna, ciągle gram Osimhenem, ten Barnes okazał się być świetną inwestycją, bo, no słuchajcie, ja dałem za niego sto pięćdziesiąt trzy koła, obecnie kosztuje dwieście dwadzieścia dwa i ja go trzymam, nie? Ja go trzymam, bo tak naprawdę nie potrzebuję nikogo innego. Niestety chyba nie możemy sobie też jakiejś nowej karty dziś przetestować. Tylko no właśnie, dziś w nocy wjechał patch, który nerfi podobno główki w jakichś takich e, pojedynkach. Zobaczymy, jak to będzie z Van Dijkiem. Myślę, że nie poczuję różnicy. I te power shoty z pierwszej piłki, o których dopiero co mówiłem, ale i tak wierzę, że Hamsik będzie strzelał, bo po prostu nie z pierwszej. Plus niby dribbling ma być lepszy, więc Messiego wprowadzę z ławki, bo to jest coś, coś na co też ostatnio narzekałem, nie? Że tak po prostu jakoś ciężko się nim dryblowało, więc może teraz będzie lepiej, bo kim dryblować jak nie Messim w tej grze? No kurde. Gramy w ukochane rivalsy, ale ja też staram się te rivalsy w miarę szybko rozgrywać, żeby wiecie, później po weekendzie nie mieć siedemdziesięciu meczów do wygrania. Dziwny skład. Słuchajcie, to się wczoraj nie wydarzyło, znaczy wydarzyło się. Muszę częściej chyba kibicować temu Juventusowi, bo Thuram dostanie podwójny upgrade, Juve pokonuje Manchester City dwa do zera. Tragiczna passa Guardioli kontynuowana. Dziękuję, Alvin, tak po prostu dziękuję tobie. Bardzo ładna bramka tego McKenniego. City tak po prostu tragiczne. Tutaj nie ma innego słowa, które mogłoby to wszystko opisać. Cieszę się, że Juve jednak wygrało, bo też to aż tak kolorowo nie wyglądało na początku. Na bramka Vlahowicza, no delikatny wylewik, ale koniec końców gol to gol, tak czy siak, no mają te punkty, bardzo ważne punkty. Pamiętajmy o tym, że Manchester City w Lidze Mistrzów będzie mierzył się, o, ładna główka Van Dijk'a, będzie mierzył się z P S G, które no też nie ma aż tak kolorowej sytuacji, potrzebują tych punktów. I czy może dojść do tego, że City nie wyjdzie w ogóle, nawet nie dostanie się do tych baraży? No jest taka szansa, nie? Nowy system Ligi Mistrzów. Czysto teoretycznie to miał być właśnie spacerek dla tych najlepszych, no ale kryzys Manchesteru City jest przepotężny. Aż sobie nie potrafię wyobrazić, że Guardiola nie wychodzi z fazy ligowej, nie? Oj, Woller, no i niestety bramka. Źle się zachowałem tym Van Dijkiem, wielka szkoda. Rozmyśliłem się po prostu, bo myślałem o Robercie Lewandowskim, który no wczoraj nic nie wpakował. Tak trochę skakałem też pomiędzy meczami, ale jednak w większości oglądałem City z Juve. Kurde, będzie dwójka, bo się przesunąłem, ja pierdzielę. Czyściutko, no i jak ten dribbling, dobra, tak... Trudno mi oczywiście to na razie ocenić, ale ładnie się Rafinha zachował. Kurde, powiedziałem, że jego skład jest dziwny, on ma Roberto Carlosa, co półtora bani kosztuje, Rio Ferdinand tyle samo. <laughs> Kurde, jak mu się ustawia ten Woller, trzy do jednego, hat-trick w trzydzieści pięć minut, ale też mądrze przeciwnik rozgrywa, jest cierpliwy. No i niestety nie jestem w stanie go jakoś zatrzymać, jeszcze w szczególności gdy mu piłkę podają od środka, aj, dramat.
Nie, no nie chcę zaczynać odcinka od Rage Quitu, ale to nie ma sensu za bardzo. To co, wracamy do trzeciej? Nie ukrywam, chciałbym zobaczyć bardziej wyrównane starcie, bo to, to, to mnie bardzo zabolało. Ulepszony Maicon, ulepszony Hazard, obaj trafieni i Ginola kupiony. Choć tak teraz myślę sobie o tym patchu, ciekawe jak wyglądają powershoty z powietrza, nie? Bo tak pomyślałem tylko o tych po ziemi, ale z drugiej strony no te z powietrza to też były z pierwszej. Kurde, one mi akurat fajnie siedziały. No nie mówcie, że będzie od razu bramka. Mike, ty weź coś obroń, ja się przesunąłem, to było oczywiste, że tam uderzy. No i to jest Marek Hamsik, perfekcyjne podanie, tylko Alan, bądź szybszy, dziękuję ci bardzo, że jesteś. Czy to będzie asysta Marka? Fineska, będzie rożny. Dośrodkowanie, Osimhen, ej, dobra, w bramkę. Druga próba, Van Dijk nad bramką? Ale szczerze to tak ładnie wyskoczył, nikt w ogóle z nim nie walczył, może to jeszcze lepiej będzie wyglądać po tym patchu. Boli ta sytuacja, bo nawet dołożyłem precyzyjne wykończenie, ale zdecydowanie za dużo siły, muszę uważać na tego Ginolę. Aha. Rafinha. Dobra, też szukamy jakiegoś schematu. Hamsik! Wow! Zrobiłem jedną zmianę. Messi na S P O, tym samym naszym prawym skrzydłowym będzie Alan, a na lewą stronę wrzuciłem Barnesa. Wiem, że Alan tam nie ma żadnych pozycji, ale nie obchodzi mnie to. Alan, ej! Serio? Pff, <laughs> jaka ta gra jest głupia. Cały mecz próbuję złożyć coś sensownego. Pobiegłem sobie skrzydłem. To co? Ciekawe, czy da się to powtórzyć. Raczej nie, bo już za mocno tę piłkę wypuściłem, ale... Ale słuchajcie, możemy dołożyć teraz jakieś sztuczki. Hamsik i uwaga, Messi, zamarkowanie jest na lewej, no... Faul albo... Wy... Karny! Nie no, pff, przecież Barnes byś się sam nie przewrócił, to jest taki dzik! O Jezu, idealne elastiko, ale w ostatniej chwili, a i tak Ginola jest w stanie to odebrać, stój tam. No ale bez przesady, to jest napastnik, a nie kurde środkowy pomocnik defensywny. No koniec meczu, przegrałem różnicą jednego gola, ale rywal był znacznie lepszy i pięć razy bardziej spocony. Zróbmy wyzwanie sukcesji. Przyjemna paczka, bo gwarantuje osiemdziesiąt dwa plus jest wymienna i zobaczmy, czy to będą jakieś pieniądze. No za Grealisha i White'a milionów nie dostanę. Ale może za Arka? No będę z wami szczery, chciałbym dzisiaj coś wygrać, bo nie najlepiej to wyglądało, dlatego mam nadzieję, że będzie spokojny mecz. Żebym nie musiał siedzieć głową w monitorze, proszę. A, Ronaldinho i to jego debiut! Wow! Chyba tylko raz grałem na tego Ronaldinho, ale patrząc na to, że, no nie wiem, załóżmy, rozegrałem od momentu tego legendarnego pika piętnaście meczów, to dwa na piętnaście to chyba dużo. Ciekawe, czy otwierał to teraz, nie? Bo też ma Del Piero pierwszego właściciela, a ten Del Piero właśnie też leciał z tego pika, ciągle leci, bo on jest dostępny. Nie boję się ich. Ładne podanie Barnesa, tylko no kurde, co to jest za Walker? Pewnie jakaś a, ewolucja z Bickiem, dobra. Muszę pójść w ślady mojego przeciwnika z poprzedniego meczu. Po prostu więcej spokoju, więcej bliskich dryblingów, pomęczyć swoją grą rywala.
Pierwszy power shot, no próbujemy, nie? Będzie corner. Uwaga, to Lucio prawie pakuje do siatki. Drugie podejście, teraz to Osimhen. Kurczę, nauczyłem się tego precyzyjnego wreszcie, a nie potrafię trafić w bramkę. A to jest Barnes, fałszyka, tylko Walker, który dopiero co atakował, no już się wrócił, ale może uda się od niego uciec. Zmęczony dziad już powinien być. Dawaj, Alan. Kurde, dobra, będzie ktoś w środku. Barnes z pierwszej, no chciałem spróbować. Rafinha, no to teraz już Barnes powinien trafić. Nie ma, kurde, Schmeichel, jak on broni dobrze. Mocna centra, przewrotka, no i nie ma! Podejście drugie, ta Van Dijk z przewrotki, ale prawie wyszło Rafinha. Hop, dużo miejsca, ale nie uderzy, chyba że przejmie. Jeszcze nabił mnie, ja nie wytrzymam. Będzie jakieś brzydkie słowo. Czuję ból, bo rywal jest tragiczny, może jedną akcję wyprowadził, ale co to wtedy mówi o mnie, jeśli jest zero zero? No co on robi? Nie obwiniam go za to, bo <laughs> jestem przekonany, że chciał po prostu wystawić piłkę prostopadle, ale coś się źle wczytało. Ostatnia akcja pierwszej połowy, czy skończy się golem Ronaldinho? Jego pierwsze uderzenie. Messiego za Barnesa wpuściłem i tyle, bo chcę się nim trochę pobawić. Skoro ma się pojawić specjalny Luis Suarez, no to jednak ja muszę to zrobić, nie? Mam nadzieję, że nie będzie kosztował fortuny, a jak będzie, to uzbieramy na niego. Messi, ależ ekspert z niego, no i nieprawdopodobne, nie pokonam tego Schmeichela, no nie ma szans. Mało rzeczy tak dobrze smakuje w tej grze, jak takie idealnie wyważone podanie. No szkoda, że się to nie może skończyć golem. To może teraz. Alan, dobrze i dawaj Fines. Co ty robisz? I weź ty Rafinha. Hamsik, piękny wjazd i proszę Marek. Luta przy słupku, nie ma siły w ogóle w tym. Ja nie wierzę, że to jest prawdziwy mecz. Lucio oczywiście, że porożnym, jeden do zera. Szczerze to mam wrażenie, że jakoś, nie wiem, nawet naprawdę lepiej moi obrońcy do tych główek dochodzą po patchu. No to teraz przekładanka Osimhenem, Osimhen, jeden ruch za dużo, no ten Schmeichel jest naprawdę wyjątkowo szybki. No i błąd Kyle'a Walkera, musimy to wykorzystać. Alan Saint-Maximin, hop. Kurde, karny! Niech będzie to Van Dijk, bo chciałbym nim strzelić bardzo dużo bramek w tym sezonie. Jest dwa do zera. Uwaga, no chciał poszukać tego Ronaldinho, nie dziwię się i słupek. Ej, naprawdę, coś, no nie wiem, jest Rage Quit, jakoś lepiej te rożne mi się działy. Ej, walkout z paczki z podglądem, środkowy obrońca Brazylijczyk, yy, dobra. Gabriel kosztuje około dychę, więc chyba pierwszy raz w tym roku wychodzę na plus. Pamiętajcie o tym, by codziennie sobie ją sprawdzać. Kupujemy, dziękuję bardzo. Zagrajmy jeszcze jeden mecz, bo tak po prostu muszę trenować przed jutrem. Raczej już nic kombinować nie będę i to będzie zespół, którym rozpocznę ligę weekendową. Nie udało się dzisiaj jakoś wzmocnić tego zespołu, tylko no też to nie jest łatwe zadanie, bo to jest bardzo poważna ekipa, nie? Ashley Cole chyba będzie pierwszy do wymiany. Tak to jest spoko. Składu niestety nie zobaczymy. Ale widzę Ewę Pajor, widzę Jaja Touré i Ruud Gullit biega u niego na S P O, fenomenalnie. Jestem bardzo zaskoczony, że jutro nie zobaczymy kart Winter Wildcards, bo jednak one już dawno temu pojawiły się w kodzie gry. No i czekajcie, który jest? trzynasty, no to trzynaście plus siedem, dwadzieścia, no okej, to jeszcze będzie przed Wigilią, ale nadal, no chciałbym widzieć to trochę szybciej w grze, może lobem.
I zobaczcie, to jest ta sytuacja, Hamsik, on tam nie był na spalonym. Ja wiem, że on nie jest napastnikiem, tylko no nadal niech będzie jakaś inteligencja, on musi to zamykać, powinno być jeden do zera. O Jezu, Ewa Pajor uciekła, jeszcze dołożyła dribbling do tego, brawo. Super się ustawiają ci obrońcy, że nikogo nie ma przy tym rzucie rożnym, ja pikole, czemu oni akurat to usunęli z gry, że nie mogę decydować, ile piłkarzy przy tych kontrach zostaje. Ewa Pajor jeden do zera. <laughs> Nie, przecież on podał tyłem, naprawdę? Ja pierdzielę plecami, o, o czterdziesta piąta, wyśmienicie. Puściłem Messiego i Smith, bo potrzebuję troszeczkę więcej zwinności. Zobaczmy, Rafinha i z pierwszej piłki, wyśmienicie. Gullit sam sobie to podrzucił i na szczęście moich dwóch środkowych obrońców było w stanie go pos... Ale on już tu jest, nie? Smith, przekładanka, ona uciekła, lobik i tak jest, dwa do dwóch, no świetna zmiana, naprawdę, ona sama nie wie, jak to robi. Ewa, ty mnie nie denerwuj, spalony Rivaldo. O, jeszcze Rivaldo ma, nie zwróciłem na niego uwagi wcześniej. Jezu, ale siadła ta przekładanka z pierwszej, nie no, jak ona właduje hat-tricka, to będzie blisko. Messi, tak, z prawej no, ach, myślałem, że wleciało. Oje, no nie, Me... podał, Messi podał, zamarkowanie, no, no, ja nie tak sobie ułożyłem akcję w głowie, ale i tak chyba zrobiłem wszystko, co mogłem najlepiej zrobić. Alan, dobra piętka, tylko i tak trzeba wycofać. Messi, dawaj z fałszyka do Hamsika. Nie tu, naprawdę to było opóźnione, miało pójść do Gravena, cała akcja na marne, chyba że uznamy to za zmyłkę, Rafinha, mamy prowadzenie. Czasami trzeba się cofnąć, żeby pójść do przodu i udało się to zrobić właśnie w tym momencie, byleby utrzymać. No i teraz Messi, znów perfekcyjna piłka, lecimy już Alanem sobie do końca, raczej ten share musi kiedyś nie wyrobić, tak po prostu. Powolutku, mamy czas, Graven teraz do przodu, hop, no to co, Marek, podbicie, przysłup. Szkoda. czterdzieści sekund muszę wytrzymać. Gullit, za długo, za długo to trwa. Brawo, Graven, koniec, koniec. Jeszcze out! No dobra, bo tam trzy sekundy zostały, nie gadajcie, już myślałem, że po zegarku jest, znaczy wiecie, po czasie. Dobra, wygraliśmy. No dobra, dziękuję wam za oglądanie. Bardzo jestem ciekaw, jak będzie wyglądała ta karta Suareza, bo jeśli by no był w jakiejś przyzwoitej cenie, a w S B C to już w ogóle byłoby marzenie, no nie wiem, ja go tutaj widzę z Messim, ale to powolutku, przyjdzie na to czas. Do zobaczenia jutro, miłego dnia, cześć!